Wiledę? Bo sprawdza się w każdej sytuacji. Ultramax z łatwością usuwa każdy brud i odsącza się bez moczenia rąk. Zestaw Vileda Ultramax. Skoro sprawdza się u mnie, wyręczy też Ciebie. Vileda urządza loterię. Sprzątnij 100 tysięcy lub jedną z ponad 1000 nagród. Wejdź na loteriawileda.pl.
Ktoś cię trapi?
Michał, to widać po nim, że on się męczy.
Może nie jest jego wina, ale ja tego nie czuję i też nie chcę wbrew sobie czegoś robić.
Jeżeli chodzi o Rocha, on zaczyna mi coraz bardziej pokazywać swoją prawdziwą twarz.
Podoba ci się, czy ci się nie podoba? To jest proste pytanie. No.
Za chwilę dwie pary staną do ceremonii opuszczenia raju.
Nowy odcinek Hotel Paradise. Dziś o 20 w siódemce.
O mój Boże, wyjdziesz za mnie?
Małżeństwo byłoby spełnieniem marzeń, gdyby nie teściowa.
Zaraz wracam. Spodobałam się twojej mamie? Była tobą zachwycona. A jeśli doprowadzę ją do obłędu?
Trafi na godną przeciwniczkę Jennifer Lopez.
Może we trójkę pójdziemy na lunch? Co ty na to? Też uważam, że to świetny pomysł.
Jane Fonda.
Z iloma mężczyznami współżyłaś? Słucham? Aż z tyloma?
Sposób na teściową. W piątek o 21 w siódemce.
Przecież miałeś